Cześć, dzisiaj będę mówić o Marsie w Lwie. Mars przeszedł do tego znaku pierwszego lipca i będzie w nim do osiemnastego sierpnia. I pobyt Marsa w Lwie jest dość podobny do pobytu Mar- Merkurego w Lwie, zresztą one są w koniunkcji przez pewien czas, a więc zajrzyjcie do wcześniejszego nagrania właśnie o Merkurym w Lwie, bo sporo z tego, co tam mówiłam, dotyczy także Marsa w Lwie. Na Polskę są to niuanse, no niewielka zmiana, przesunięcie akcentów, jeśli chodzi o oddziaływanie tych obiektów. Po prostu tutaj mamy ewidentnie współpracę Merkurego i Marsa, a więc sprawy, które, w których myślenie przekłada się szybko na działanie, na realizację i to jest korzystne, ale też na konflikty i spory z męską częścią rodziny oraz między rodzeństwem. To jest taki mocny znacznik w trakcie tego tranzytu. Co jest tutaj clue programu? Clue programu jest to, że nie wszystko uda się załatwić w trakcie tego tranzytu, że sporo rzeczy będzie działo się w niezadowalający albo w rozczarowujący sposób, że przeciwko temu, żeby pewne sprawy się rozwiązały albo znalazły szczęśliwy finał, będą wyskakiwać co i rusz różne przeszkody, ale one no, nie, nie osłabią no, chęci realizacji, tylko będą odkładać, odkładać to, co sprawiłoby przyjemność albo radość osobom, którego, których ten tranzyt dotyczy. Natomiast te rozwiązania, które uda się wprowadzić, po prostu będą w jakiś sposób rozczarowujące, niezadowalające i dopiero po zakończeniu tego tranzytu, kiedy Mars przejdzie do znaku Panny, będziemy mieć jakieś bardzo ładne wyładowanie, bo wtedy Mars i Wenus wejdą w koniunkcję jedyną w tym roku. Co jest ciekawe na tym tranzycie? Jest widoczne bardzo duże wsparcie dla osób, które mają obsadę ostatniego dekanatu Bliźniąt i Strzelca, i te osoby mogą się spodziewać przeróżnych bonusów od losu, a poprawy swojej sytuacji, nie tylko finansowej. Jeśli chodzi o kobiety, to też mogą no, bardzo wyładnić w tym czasie. Będą miały czas i środki na to, żeby no właśnie zwiększyć swoją siłę rażenia czy urok osobisty i tak dalej. Dla osób z taką obsadą też ich sytuacja finansowa się poprawi. No i czekają ich miłe niespodzianki. No i tu jest dużo, jest, jest tutaj dużo takich bonusów wakacyjnych, powiedziałabym, dla osób z obsadą tego znaku i w mniejszym stopniu to dotyczy tych osób, które mają w znakach powietrznych pozostałych, a więc wadze i wodniku oraz W ognistych, a więc w baranie i w lwie na końcówce też te bonusy ich dotyczą, te, tylko że nie aż w takim stopniu. Myślę, że warto się zająć sprawami, które są dawno odkładane. Nawet jeśli nie uda się ich załatwić w całości, to warto się nimi zająć. To będzie bonusować w przyszłości, nie w tej chwili. Um, to jest taki tranzyt, który mówi też o tym, że no, cały czas ciągną się jakieś stare sprawy, a, które e, czekają długo na realizację i w związku z tym one trochę zabierają z teraźniejszości na rzecz przeszłości, na rzecz tego, żeby ta przeszłość wreszcie znalazła jakiegoś rodzaju ujście. No i to wszystko, co chciałam powiedzieć dzisiaj. I dziękuję Wam. Jeśli Wam się podobało, no to zalajkujcie filmik, jeśli nie, no to zdyslajkujcie. Jeśli ktoś chciałby wesprzeć kanał, no to są pod nagraniem wszelkie dane. I to tyle i do zobaczenia następnym razem.